Zagrajnik T V.
W roku dwa tysiące drugim polscy fani komputerowych er pe gów nie mogli narzekać na brak tytułów do wyboru. Na sklepowych półkach od jakiegoś czasu czekały już na nich takie wielkie tytuły jak między innymi drugi Baldur's Gate, Arcanum, Planescape Torment czy nieco szybszy Icewind Dale i drugie Diablo. A pod koniec roku ukazać się miał z dawna zapowiadany gigantyczny Morrowind. W tym właśnie czasie do Polski dotarł wydany rok temu w Niemczech debiutancki tytuł zaledwie trzynastoosobowego studia Piranha Bytes. Gothic powstawał przez około cztery lata i pierwotnie pracowała przy nim ledwie czwórka zapaleńców, którzy za cel postawili sobie stworzenie er pe gie innego niż wszystkie. Miał on być niezwykle wymagający, wielki i stawiać miał gracza nie w roli pępka wirtualnego świata, a zwyczajnego człowieka, który z trudem zdobywa wysoką pozycję i chwałę. O tym, że cel ten udało się twórcom osiągnąć, zaświadczyć może każdy gracz, który nie oddał akurat swojej duszy twórcom Morrowinda. Ponieważ ja właśnie byłem jednym z tych, którzy bez reszty zakochali się w wyspie Vvardenfell, Gothic nigdy na dłużej nie zaprzątnął mojej uwagi. Z tego względu ten materiał, o który liczni z was prosili pod wieloma innymi filmami na Zagrajniku, powstał z waszym udziałem. To wy przez ostatnie tygodnie nadsyłaliście swoje powody, dla których warto w Gothica zagrać. Mnie zaś nie pozostaje nic innego, jak zwyczajowo wymienić dziesięć z nich. Akcja gry toczy się w kolonii karnej, całkowicie odciętej od świata przez magiczną barierę. Jest to miejsce niebezpieczne i niegościnne, w którym to najsilniejsi stanowią prawo. Przemierzając dolinę, czuje się sugestywny i lepki klimat zaszczucie, a beznadzieja jej mieszkańców szybko udziela się również graczom. Postać bezimiennego o nieznanej przeszłości i przeznaczeniu nie jest w grach niczym nowym. Mimo to w Gothicu motyw ten udało się twórcom zrealizować w sposób mistrzowski. Bezimienny jest nie tylko postacią niezwykle tajemniczą i intrygującą, ale przy tym charakterną i bez wątpienia budzącą sympatię.
Spadaj.
Gothic to najlepszy przykład gry sprzed czasów casualizacji. Gracz rozpoczyna przygodę jako kompletny żółtodziób, a nawet pierwsi napotkani przeciwnicy mogą błyskawicznie zakończyć jego żywot. Nim dostąpi się tu zaszczytnego miana herosa i przyodzieje porządny sprzęt, nieraz uciekać trzeba będzie w podskokach przed napotkanymi w dziczy bestiami. Jednym z powodów, dla którego gra jest tak wymagająca, jest zastosowany w niej system walki. W przeciwieństwie do takiego na przykład Morrowinda nie sprowadza się on wyłącznie do bezmyślnego machania mieczem jak cepem, a wymaga wyczucia i odrobiny taktyki. Choć początkowo zbiera się ciężki łomot, wraz z doświadczeniem w walce przychodzą też satysfakcjonujące zwycięstwa.
W przeciwieństwie do dzisiejszych tytułów, w Gothicu nie sposób poznać całej zawartości gry za pierwszym przejściem. Już na początkowych etapach gry podejmuje się decyzję o przynależności do jednego z trzech stronnictw, a jego ewentualna zmiana w późniejszym czasie to niemały kłopot. Dzięki temu czuje się niebagatelną wagę swoich wyborów, a kolejne podejścia do gry oferują znacznie więcej zabawy. Choć dziś wydaje się to niewyobrażalne, w swoim czasie Gothic olśniewał iluzją żyjącego świata. Na przykład zamieszkujące go postacie wykonywały na oczach gracza swe codzienne czynności, a nie tylko wgapiały się w niego bezczynnie. Również fakt, iż wszystkie dialogi były udźwiękowione, gdy standardem były kolumny tekstu, wzmagał wrażenia bycia w grze. C D Projekt popełnił kawał dobrej roboty, przygotowując pełną polonizację Gothica, w której wzięła udział śmietanka polskich aktorów głosowych. I choć dziś wydaje się ona nieco teatralna, nadal robi świetne wrażenie. Polskiego dubbingu słucha się tak dobrze między innymi dzięki świetnym i dowcipnym dialogom. Zresztą posłuchajcie sami.
Powiedział, że mam ci dać porządnego kopa w dupę, jeśli będziesz sprawiał kłopoty.
Naprawdę? Wiesz co? Zrobimy inaczej. Jeśli nie wyjdziesz stąd w tej chwili, to ty dostaniesz kopa w dupę.
Wokół Gothica skupiona jest jedna z najprężniejszych społeczności fanów. Z tego względu do tej niemłodej już gry cały czas ukazują się liczne mody, nieraz zmieniające ją nie do poznania. Jednym z robiących największe wrażenie projektów fanowskich jest z całą pewnością ten zmieniający grę we w pełni funkcjonalne M M O. Oprócz modów, fani gry tworzą także na jej podstawie liczne machinimy, czyli po prostu filmy i całe seriale na silniku gry. Ponieważ Polacy są na tym poletku szczególnie prężni, na tubie obejrzeć można mnóstwo świetnych rodzimych produkcji. Mimo licznych błędów i przestarzałej nawet w dniu premiery oprawy, Gothica z całą pewnością zaliczyć można do grona największych erpegowych klasyków. I nie trzeba do tego nawet być jej fanem, a choćby na przykład fanem Morrowinda. Mam nadzieję, że spodobał się wam ten eksperymentalny, tworzony wspólnie materiał. Na koniec chciałbym życzyć wam wszystkim wesołych, spokojnych świąt w gronie najbliższych, dobrych gier przez cały najbliższy rok i żebyśmy spotkali się na zagrajniku w kolejną gwiazdkę. Jeśli się wam podobało, komentujcie, łapkujcie i udostępniajcie dalej. Trzymajcie się!